Paweł, zapytam Cię jako fana argentyńskiej piłki. Jak wiemy, Argentyna jest naszym grupowym rywalem na Mistrzostwach Świata. Z taką grą jak przeciwko Holendrom jesteśmy w stanie ugryźć Messiego i spółkę, czy niespecjalnie?
Yy, To bardzo trudne pytanie. Oczywiście chciałbym, żebyś, żeby Polska mogła z Argentyną powalczyć. Jak ktoś oglądał ostatni mecz Argentyńczyków z Włochami, to wie, że będzie bardzo ciężko. Natomiast ja tym wynikiem i tym meczem zupełnie bym się nie przejmował. Trochę mi szkoda, że, że, że nie udało się ugrać punktów w kontekście Ligi Narodów i luźnego tego ostatniego meczu ewentualnie z Walijczykami. Natomiast ta drużyna ma swoje mocne strony i, i jeszcze to udowodni. I trener powinien spokojnie do tego podejść, a zawodnicy nie powinni się przejmować. Tak jak trener mówi, no grali i się tu zgodzę, z, z trochę niedocenianą drużyną. Tam nie ma nazwisk pierwszej wielkości, które, którzy, którzy kibice podejrzewam, że w większości nie znają na pamięć składu tej drużyny, ale to są znakomici piłkarze, którzy prezentują to, co zawsze prezentowała Holandia, to w latach sześćdziesiątych Anglicy nazwali ich, że grają futbol totalny i tak jest. No, moim ulubionym piłkarzem jest Ake, bo on niby jest obrońca, ale potrafi właściwie wszystko i, i ci, oni, oni, ci piłkarze potrafią zmieniać pozycję, potrafią wychodzić na pozycję, potrafią, to mi się bardzo podobało, że oni potrafią sprawić, że Polakom, kiedy oni atakowali, zawsze było ciasno. Oni potrafili się przesuwać i, i to są chyba pewnego rodzaju automatyzmy. To, to jest długo, musi być, tak mi się wydaje, długo ćwiczone i, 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 i oni o tym nie myślą, oni po prostu to robią.